Od trzydziestu dwóch lat pracuję z dziećmi, z młodzieżą, którzy kochają ruch, taniec. Profesjonalnie przygotowane wnętrza, zawodowe podłogi oraz cztery sale baletowe dla każdego, kto zechce w bardzo profesjonalny sposób przygotować się do zawodu tancerza, artysty.
Zapraszam do Niepublicznej Szkoły Sztuki Tańca Caro Dance w Siedlcach pod moim patronatem.
Bez ograniczenia, bez różnicy wieku. Dla wszystkich nasza szkoła jest otwarta. Dla wszystkich, którzy kochają taniec i dla których taniec jest wielką pasją. Zapraszamy.
To tutaj będziecie mieli szansę w atmosferze radości przygotować się do realizacji swoich marzeń.